Słuchajcie, dawno nie było historyjki z Toca Boca i to z tej rodzinki tym bardziej. A więc <clears throat> teraz jest jak wracają już z tego skarbu szukania. Dobra, już wróciłam tam. Powiem mamie, że listonosz był. Ale najpierw trzeba znaleźć klucze od domu. Wszystko jest w tym portfelu, Boże święty. Czy ja w ogóle te klucze brałam? Nie brałam, bo... Dobra, mam. Bo pewnie mama jeszcze śpi, to tam jej nie będę budzić. Ale dobra, w ogóle listonosz był, bo jutro mamy już dzień kolorów. Więc no. Dobra, odkluczyłam już. Teraz ten klucz trzeba tu odłożyć. Zakluczyć drzwi najlepiej, bo mama nienawidzi, gdy są odkluczone. I... <clears throat> O, cześć mamo, ty już wstałaś? No tak, dawno temu. Cześć, skarbiak, bo... No znaleźliśmy skarb, ale tam go oddaliśmy i no. No i listonosz był. O, czyli już mamy rzeczy na kolorowy tydzień. Jaki tydzień do jasnej? No przecież jest kolorowy tydzień. Dzisiaj będzie ozdobienie całego domu. Jutro kolorowy tydzień się zaczyna. Czekałam na tą paczkę, nie przychodziła. Tu są specjalne, które się wyszczeliwuje. Widzisz, skarbie? No widzę, widzę, o tym to wiedziałam. A czemu każdy wyszczeliwujesz? Bo zawsze to się patrzy, czy działają. Ale wiesz, że ty to możesz wykorzystać? Nie mogę, to zawsze działa, wszystko działa. To działa tak długo, że działa mega długo. Tu mamy. Fu! To jest najważniejsze. O! Czemu tylko są trzy? Przecież zamówiłam więcej. Pewnie inne przyjdą w inne dni. Dobra, to te trzy kolorowe będą do dzieci. Bo w sumie nie zamówiłam wszystkich kolorowych, ale dobra. Tu mamy to grajko, które chciał twój tata. Flaga kolorowa. Znaczy ta flaga. No i flaga kolorowa. No i oczywiście balony. <clears throat> Te balony położymy tutaj. Dobra, skarbie, odkładaj ten plecak, będziesz mi pomagać ozdabiać. Co? Jakie ozdabiać? Słuchaj, skarbie, musimy zrobić ozdoby do jutra. Bo jutro <clears throat> już się zaczyna najważniejszy dzień w roku. Czyli kolorowy tydzień. Aha, myślałam, że już kolorowy miesiąc. Nie, w sumie to nie jest najważniejszy dzień w roku, ale dla naszej rodziny to jest zawsze najważniejszy dzień w roku i zawsze wtedy nasz dom jest calutki, kolorowy. Naprawdę, calutki. Oj, skarbie, twoja mama ma szczerą rację i musisz w to jej uwierzyć. Nasz dom zawsze był cały kolorowy, z bardzo dużo ozdobami.
Bo twoja mama uwielbia kolorowy tydzień. A nawet to jest jakby taki, można trochę powiedzieć, miesiąc, bo zawsze te ozdoby mamy miesiąc. Tak właśnie. Przyniesiesz jeszcze te kilka tych ozdób takich, które są w pudełku specjalnie na ten dzień. Jasne, już przynoszę. Mamo, a po co ty aż tak się tym interesujesz? Bo słuchaj, skarbie, jak ja byłam mała, za twoich czasów, ja z rodziną kompletnie się tym interesowaliśmy. To nie było takie hopsia psiup, że tylko ozdoby i takie. My tam sobie nawet kolorowe prezenty dawaliśmy. I wszystko, żeby ten dzień był jak najbardziej kolorowy, robiliśmy. Za tych czasów to już prawie nikt się nie interesuje tym dniem, ale nasza rodzina się interesuje nim bardzo. My to tam wszystko zrobimy, żeby ten dzień był najbardziej kolorowym dniem w roku. Dobra, skarbie, więcej ozdób nie mamy. Ty co tu opowiedziałaś, to jest wszystko. No i to do ciebie. No to świetnie, mamy tu pudełko i trzymaj to, pilnuj ją. I tutaj widzisz, skarbie, mamy też te. Tu się wydmuchują, tu mamy różowy, tu jest niebieski, tu jest zielony, tu też jest różowy, tylko taki widzisz, jaki fajny. Tak, mamy, wyłącz to lepiej. No tu jest żółty, no mam już żółty. No i tu też jest ten zielony. No dobrze, mamo, wyłącz go. A więc teraz tak, no to trzeba się zabierać na ozdobianie, prawda? Wiesz, już ozdobiliśmy. Co? Jak już ozdobiliśmy? Przecież tego tak mało, a ty potem mówisz, że cały dom się ozdabia. No tak, dziecko, ale to tam. Mamo, jestem. Dobra, czyli ty zawsze zmieniasz zdanie? Nie zawsze. Tylko po prostu w tym roku mamy mało osób. Rok temu to był cały dom. Dobra, to teraz obliczamy.
Mogę się dzisiaj święto?
Ale co? No u nas to jest tak, jakby Sylwester był. Czyli obliczamy do północy.
Tracisz cały dzień na gnicie.
Obliczanie do północy jest najważniejsze właśnie.
No. A co widzisz?
Gasimy wszystkie światła.
W Bluetoothie.
Dobra, jeszcze tu. Pa, mama. Uff. Słuchajcie, teraz każdy chwyta. Ty trzymaj to do ręki. Ty trzymaj to, skarbie. Trzymać te. Ty też chwyć. Wy dzieci jakich też chwyćcie. Albo chwyć to. Bo dzieci tam tego nie będą mogły. Nie, to poukładajmy. No dobra, no niech ci już będzie. A jak to zapalimy? Spokojnie, mamo, mogę ja zapalić. No, <clears throat> to świetnie. 3, 2, 1. Kolorowy tydzień nadszedł. Jupi! Wszystkiego najlepszego z okazji kolorowego tygodniu. Wam wszystkim. Słuchajcie, wam widzowie też. Wiem, że na żywo się takiego dnia nie robi, ale my tutaj w Toca Boca zawsze mamy dzień, zawsze mamy tydzień kolorowy i wszystkiego najlepszego dla każdego, kto też wyprawia dzień kolorowy. Oczywiście w żywo pewnie też tak jest, no ale oczywiście w inny dzień, a nie w taki sobie po prostu dzień w roku, czyli 9 czerwca. 9 czerwca my zawsze mamy dzień kolorowy i dziękujemy wam za te starania, za tyle łapek do góry, za tyle subskrypcji pod tymi wszystkimi filmikami i bardzo się cieszymy za to, że nas oglądacie, za to, że oglądacie nasze filmiki z Robloxa, za to, że oglądacie nasze tańce, za to, że oglądacie Toca Bokę właśnie tutaj, co jest, i za to, za te wszystkie subskrypcje. Bardzo wam dziękujemy. Słuchajcie, jeszcze chciałam jedną rzecz powiedzieć. <clears throat> Nadszedł nowy rozdział. <clears throat> Taki kompletnie nowy. I wszystkiego najlepszego z okazji tego nowego rozdziału. Bardzo się cieszymy, że nareszcie nadszedł. Nareszcie nadszedł kolorowy tydzień. Jupi! Ja też się bardzo cieszę. No a kto się nie cieszy, blacich? Kolorowy tydzień jest też, że prezenty rozdawane są. I my zawsze to lubimy. Prezenty to jest bardzo ważna rzecz w kolorowym tygodniu. Dziękujemy za oglądanie tego filmiku. I nawet jak jest taki krótki, to to było na tyle. Pa!